Witamy was w kolejnym odcinku z tej serii.
Cześć wszystkim.
No i skończyliśmy tutaj.
Z pajęczyna.
Dobra, ciś.
Lecę. A tu gdzie pająk? Ale pająki były chyba... O. Ale pająk był chyba w drugiej części. Czy ja to źle pamiętam.
W drugiej. Tu był wąż? Nie.
Wąż?
Nie, tu węża nie było. Tu był ten. Co z tą głową tam.
Eee.
A tu?
Co? Bum! Tu będzie, patrz. Bum!
Dobra, idź.
This way, Harry.
Tędy, Harry! Kajmy to lecimy.
Dobra, ciś, bo tu będzie z, za chwilę chyba ten pies. I będziemy grać na tym.
No.
I think this is where the growling has been coming from.
No, tu był będzie pewnie pies.
No.
Hear that?
Bo słychać, ten cerber, nie?
I don't think we should go in there.
But we've got to stop Snape. Go on, Harry. We're right behind you.
Ojej, ale kloc.
Only Hagrid would call this monster Fluffy. I'll try the flute. That might put Fluffy to sleep for a while.
Do be careful.
No.
No i ty grasz lewym kneflem. Puść. No czemu?
Jest.
Czekaj, puść. Puść na chwilę. Teraz temu zagraj.
Ale głupie. Dobra, i tu.
Teraz temu zagraj.
Tu tego.
Ojeju.
Ale to jest głupie. Dobra.
No puść! No jak ty grasz, to ja się nie umiem ruszyć.
Aha.
No też patrz co robisz.
Dobra, tak się idzie ruszę. To tego z prawej. Dobra, z lewej. Z prawej. Dobra, tego to. Dobra.
Boże.
To jest głupie.
No się strasznie szybko budzą te dziady. A czekaj, a jak będę bliżej? Puść.
No ale patrz, zdążymy.
Puść. O, dobra.
Jak on się szybko budzi, to jest niesamowite.
Dobra, i to jest prawie ten.
Ten w środku jakiś taki... O. No.
Aha, nie widziałem tego. Ale to jest głupie.
Puść. Jakoś ciężki jest on po lewej. Puść. Nie, o.
Ale to jest głupie. Dawaj, i tego.
I teraz. Bo ten coś...
Jest, będzie to.
Puść.
Jest.
Bang!
Wat. Ale to było głupie, nie?
Ale każdy miał inny jak...
You want to go first, Hermione?
No, I don't.
Right. See you in a minute. I hope.
Czy on tam skoczył?
It's okay! It's a soft landing! You can jump!
Come on, Harry.
Leć, Harry! Hmm.
Ale z tym psem widziałeś. Jeden wstawał szybciej, jeden tego, nie?
Dlatego trzeba to było no, ogarnąć.
Ten z lewej najpóźniej się budził.
No.
I know what this is. It's the devil's snare.
Next time I'm going to pay more attention in herbology.
Diabelskie sidła.
Help! It's a devil's snare!
Try not to get too close to those tentacles.
No, no strzelaj. Szybciej. No widzisz, jak kolce idą. No szybciej. Szybciej. No tu idzie po prawej.
Ale ja myszki nie mam. To jest głupie.
Strzelaj cały czas, byle kaj. No.
A ta już przeszła, nie?
No widzisz, ale nie strzelasz w tych obok w ogóle, muszę uciekać.
Ale właściwie ja myszki nie widzę.
Jak nie widzisz? O!
To jest dziwne. Nie wiem, nie wiem jak nam się udało.
Thanks, Harry.
That was close, Harry.
This way, Harry.
Tędy, Harry. To lecimy.
Braciś.
No sam idzie na razie. O, ten klucz trzeba teraz łapać.
Złap klucz. Ja, to na miotle będzie.
You have to catch the key, Harry.
No to tam.
Time to put your Quidditch skills to practice. Up!
Up!
Up dupkę mnie łap.
Good luck, Harry.
A czekaj, a gdzie ten jest ten, ten klucz?
Nie wiem.
O, to jest to chyba.
No tu jest.
Tu.
Kurde, zakręcił mi.
A bo tu nas biją barany.
No. Czasem muszę...
A, a myśmy tu wzięli jakiś zapis?
Nie wiem.
To wiesz, kurde, tu padniemy i co to za...
No i na nowo polecimy, no co.
Ja pieprzę.
No.
Napił się.
O. Ale już to ogarnąłem spokojnie. No kurde.
Mm, może spację trzeba dać.
Jeszcze nie.
Masz! Jest.
No i coś się przyciął chyba.
Dobra.
Well done, Harry. Let's see where this leads.
Nie mów, że tu potem są szachy.
No.
W tej grze są szachy? A, ale ja, ja.
No ale nie pamiętam, jak te szachy wyglądają, powiem szczerze.
Ja, ja też nie pamiętam.
No lecisz, Harry, lecisz.
Ale że z naszym hapekiem coś kurde...
No.
Cinko.
O.
O, zapis jest.
The next puzzle is a gigantic chessboard. Ron's gone through to play. I hope he's all right.
Pewnie Ron na ziemi będzie leżał pewnie.
No i tu jest zakład. No to się przyda.
No bo coś tu na pewno padniemy.
Oh, Ron, are you all right?
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt. It's up to you now, Harry.
Nie no, w filmie tak nie było, no ale dobra. Ron rządzi.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely. Walk onto the board, Harry, to start the game. Do be careful.
Be careful.
No i co?
Tu. Boom.
No i o co tu chodzi?
No się mają zbijać, nie?
Ale ja myślałem, że, że to my, my będziemy grać. A to gra co?
No gramy.
Aha.
I obych poszedł wiesz kaj. Tu.
A to ty jesteś jako kto?
Ja jestem jako... nie wiem.
A, ale głupie to jest.
Częstą wieżą jedzie. No i, i co teraz? Tu. No i teraz będzie boom. Tu trzeba iść. Ja już to jak to rozpykałem. Bang.
Ja, a ja myślałem, że będziecie w szachy grać. A
Come on, let's go.
No też tak myślałem, no ale...
lipa.
No to lecimy dalej, no.
No teraz już tylko przed siebie.
Zapis. Bierę go.
Musisz.
O!
Mm.
Dla ciebie zadanie.
Co to jest?
Oh no! The exit is blocked by magical fire.
I co, będziemy tworzyć jakąś mikruzę?
Looks like you have to choose the right potion. Be careful, Harry. It could be poison.
No.
This one looks like it will help us through the fire. Watch closely and keep your eye on the correct potion.
No i masz zaglądać na tą probówkę, patrz.
Then choose wisely.
No ta.
No to te czaruj.
Aha.
Tylko dobrze traf. No.
Przecież to było proste.
Here it goes again.
To ileś razy będzie, patrz teraz. Byśmy gafy nie walnęli, będziemy to robić godzinami.
<laughs> Widzę, widzę.
Ja też patrzę, ale...
Ta z prawej strony.
Ta, nie?
No. No.
No.
No, no proste to jest, dobra.
It's even faster this time.
Nie no, kozak, fajny. No ta po lewej stronie.
No, to tak mi się wydaje.
Tu, ta.
Ta.
No.
Poczekaj. No.
No co, jeszcze będzie?
No chyba tak.
Bo do czterech razy.
That's really confusing.
I tak to jest słabe. No to ta, ta tu.
W środku. Środ środkowa.
No, z tej strony. Co, koniec.
Nie.
Now, that's ridiculous.
<laughs>
Co?
Nie no, fajnie dolatała ta butelka. Ta tu z prawej strony, ta.
Ta, no. Poczekaj, stanę ci tak, o.
No.
Well done, Harry. You picked the right one.
No i zajebiście.
A ty skąd to wiesz, Hermiono?
You've got to find Snape on your own.
Bo on jest prezes.
I'll go back and help Ron. Good luck, Harry.
Powodzenia, Harry! A ja idę. Patrz.
Oh yeah. O, skrzynia.
O! To czaruj.
Alohomora, alohomora. No i życia nam trochę dało i dobrze, nie?
No trochę biedę mamy z tym życiem. Uuu. Quirrell.
Wow, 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 wow.
Dobra, ciś, ciś, kolego, ciś, ciś, liś.
No lecę, lecę.
Musisz skakać, nie?
No, muszę.
O! Jezus. O Jezu! Dobra, mamy cię, kolego. A tu w lewo?
Tu może ża żaba jest, nie?
Nie ma żaby. A co tu trzeba?
Uuu. Trzeba klocki przesuwać.
Czemu klocki trzeba tu
I wondered whether I'd be meeting you here, Potter. I suppose you were expecting someone else. Well, it's me, scared, stuttering Professor Quirrell.
A to gada ktoś inny, nie? Ten z tyłu co był.
Hmm.
You're far too inquisitive to remain among the living.
No i co my tu mamy robić?
Klocki przesuwać. Czaruj, a nie w tą stronę. Co? No. No. Jeszcze raz.
A to żeby się bronić, tak?
No. No. Tu. No. Jeszcze raz.
Nie da się.
Git.
Ouch!
Auć!
Ale to potrzebujemy tylko jeszcze ten mały, nie?
No. No, a trzeba go wziąć.
No.
No.
No trudnie jest, nie? Bo to...
Ten pchej. <laughs> Nam klocek przesunął. Czekaj, muszę bliżej tego klocka być. No. A nie masz nie włazić na to.
O Jezu!
Co za...
Co za cep, nie?
No. No czekaj, no.
Wiem, wiem. Schowaj się. To co?
No nic.
Nie.
No przesuń go, no.
Tu?
No. No.
No i co to będzie teraz?
Nie wiem, do niego idę.
No i nas zabije teraz.
Nie, bo mam do niego iść. O to chodzi.
Curses, Potter! You will not succeed again.
Ja tego nie czaję.
Żaby! Nie, ale...
No weź te, no wszystkie.
Ta będzie walka trwała godzinami, no.
Czemu?
No, bo...
To jest ten obraz, co on wtedy widział tych swoich tam, nie?
No.
Patrz. Wow.
Give me the stone. Master, you're, you're not strong enough.
Jaki głos. Jak se głowę obrócił.
Ja, Kalifornia.
No, strzelaj.
Maybe I can cast
No, strzelaj!
A, to trzeba mu to zrzucać.
No czekaj, nie zbijaj tego. O, teraz.
Już?
No.
U.
No i lipa. Będziemy się lustrem bawić.
Co?
No.
Aha, to...
Jeszcze raz. Teraz. No, dostał.
No i co?
No. No. Jeszcze raz.
No prosto. Ej, co to jest?
To jest coś, auto namierzanie.
A, a, ale to go to...
No celuj w tą lustro, na co ty czekasz? A, no jak ty tak czekasz, to aż...
No walnął się przecież.
No dobra, no bo...
Kill him.
No teraz już!
Au.
Bęc! Jeszcze raz, no kręć cały czas tym lustrem.
No do...
No.
No dupy tak. <laughs>
No, lustro.
Walnął się?
Tak, bo leży, widzisz? Coraz czaruj w te lustro.
<laughs> Leci gówienko.
To jest takie auto. No celuj w te lustro.
Jest. Mamy go.
No, padł.
Tro trochę nam się farfa, ale dobra.
Jak on minę zrobił.
O, i padliśmy. Dziękuję.
Sam padł.
Hmm.
Dumbledore?
I dupa.
Dumbledore smiled. What happened down in the dungeons between yourself and Professor Quirrell is a complete secret, he said. So naturally, the whole school knows. The stone had been destroyed, but Harry remained fearful that its loss would not prevent Lord Voldemort's return. Dumbledore nodded, sharing his concern. Nevertheless, Harry, if our battles do no more than slow Voldemort's return, with luck he may never regain his power at all. Harry made his way down to the end-of-the-year feast alone that night. The great hall was decked out in green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup. When Harry entered, there was a sudden hush. He took a seat between Ron and Hermione, trying to ignore the stares of the other students. The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points. At the moment, that would seem to be Slytherin. A storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin table. However, continued Dumbledore, in recognition of Mister Harry Potter's pure nerve and outstanding courage, I award Gryffindor sixty points. Harry's table erupted with cheers and applause. The additional points had won the House Cup for Gryffindor. It was the best evening of Harry's life. Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls. He would never, ever forget tonight.
Hm.
Coś tam było na ten, napisane.
Tylko ja nie wiem co. Czekaj. O!
To po to im były pewnie te fasolki, nie?
Możliwe.
Coś.
Aha.
Ale żarcik?
Aha.
Nie mamy.
Nie mamy, nie?
Nie.
Ale mamy ten.
Ale nie mamy kart.
Fasolki.
A weź cofnij. No, trochę braku. Ale
Ciekawe, gdzie były. Dobra, ej, to jak z tego wyjść?
nie wiem.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego odcinka.
Cześć.